Dzień dobry, w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zrobić wieżę w Minecraft. Ale taką ładną, wiecie. O, mój świat. Wiecie, co ja na nim robiłem? No ja go wczytałem na becie jeden kropka cztery, a miałem taki, co wczytałem i pokażę wam, jak takie światy wyglądają. No wiem, powiem wam jedno. Gra wczytała zamiast podwórka jakby takie trochę bagno. No patrzcie, bagno. Hmm. I ta ładna góra. O, jeszcze na jeden kropka siedemnaście to wczytałem, no to... Ten no nawet już góry nie ma! O, a góra była taka ładna, powiem wam. Wiecie, co wam powiem? Nawet ten teren był taki ładny. Pustynia taka mała, taka właśnie charakterystyczna dla tej wersji. Zobaczcie, moja jedna z ulubionych wersji. Bagna mi wczytała jakby takie ala. No ja nie wiem, co tu się stało. Ale dobra, przejdźmy do odcinka. Gdzie jest, pokażę wam, jak zrobić wieżę. Hmm. Super płaski zrobimy. Jak wybudować wieżę? No to... Hmm, poszukajmy najpierw może już wioski, żeby była bliżej, bo gdzieś kiedyś znajdę wioskę na tym. Oho. No i pasi. Mi takie rzeczy to już paszą. Ale okej. Pasą. Coś tak dobre, a nie umiem tak do końca normalnie gadać, więc przejdźmy do poradnika. Hmm, kilka może takich bloczków sobie dajmy. Trochę tego, trochę takiego. I takie trochę podwóreczko. No więc, żeby nie spaprać, to możemy zrobić w sumie coś takiego. Nie, ja jakoś spróbuję trochę naśladować. Snapcraft pięć, T Jimmy. Mhm. No jak ktoś na to wpadł, no to trochę taki mam pomysł. Tylko że coś ciekawszego może. Albo gorszego. Zobaczymy, co wyjdzie. Jakby ktoś się mnie pytał, czy ja jestem przygotowany na odcinki, to oczywiście, że nie! Ej, no coś ciekawego. Hmm. Spokojnie, to nie będzie taka mieszanina.
No... Jest w sumie w miarę. Dobra, to postawmy tutaj. Ja mam słabrane w miarę. No i pięknie w sumie nawet. Dobra, sobie piętra tam dobudujemy jeszcze jakieś ciekawsze. No tak, jeszcze nam to jest potrzebne. Przecież podłoga jakaś musi być, a nie jakieś, co tam, jakieś takie coś. To zbudujmy. A niech sobie będzie taki w sumie początek wieży, taki netherowy. Tak sobie na ile to kratek? Na tyle. I coś tam sobie możecie w środku postawiać. Więc ten no. Zobaczę, czy będę wypełniał, czy nie. No więc jak na razie to wygląda nawet ładnie, powiem wam szczerze, podoba mi się nawet. Trochę za mało, ale no. Ja bym potrzebował jak Tijimy. Jak Tijimi, pięćset lat. Znaczy on to, to, to w jakieś trzy cztery dni wybudował. Żaden problem, dwanaście godzin i mamy. No. Więc dla niego to w sumie nie jest żadne wyzwanie. Zrób wieżę, zrób tam pustynię całą oczyść. Pff, żaden pikuś, jeden, cztery godziny live i wszystko zrobione. Nie wiem, jak on ma tak, tak dużo czasu, ale no. No chyba nikt nie wie, wiecie? Dobra, to wyszła mi jakaś wieża czarodzieja złego. O to mi w sumie chodziło. Wiecie, to nie, jeszcze sobie ładniejszy dach zrobię. No i piękne.
To tam sobie tutaj coś tutaj możecie zjeść, jakieś na przykład tam schodki, parkour, coś takiego. W środku nie będę ingerował, ale trzeba jeszcze ładniejszy może widok zrobić. No więc pobierzmy kraty i będzie wszystko miało idealny efekt. Ja wam tylko jedno powiem. To będzie genialne, w sumie ładnie wyglądać. A, spaprałem. Nic by, nie byłby jakiś, chociaż nie, dzisiaj nawet zacząłem bez poprania. No i wszystko ciekawie wygląda. Jeszcze tylko jakiś coś takiego. Nie no, jak to wygląda. No coś takiego w sumie mogło mi wyjść. No więc taka jest wieża tam w środku, no i bo ja taką trochę mało zrobiłem. Wy możecie sobie zrobić wysoką i trochę większą w rozmiarach, ale ja będę sugerowanie w sumie. Ale może tak w sumie wyglądać. No dobrze, trochę też wymiary spaprałem, bo to nie mój pierwszy raz. Hmm. A jeśli chcecie w wiosce, no to macie chyba gotową nawet, jak widzicie. Bo możecie ją tak powiększyć gdzieś dotąd. I dotąd ją powiększyć. Przynajmniej tak dotąd. I będzie pięknie wszystko wyglądać. Mm. I to nawet ciekawie wygląda. No dobrze, to no dzisiaj to tak trochę bez pomysłu w sumie, ale no coś wam pokazałem. I jak zrobić wieżę? No więc możecie ją poszerzyć, lepsze zrobicie wymiary i ogólnie wieżę. Ale no, no niestety dzisiaj tak wypełniać to ja też trochę nie wiem i też no trochę spaprałem w wymiarach, ale wy to sobie wszystko polepszcie. Zróbcie taką dosyć dużą wieżę, zasugerujcie się tydzień, Snapcraft pięć. Sugerujcie się tym. To jest w sumie wszystko bardziej tak rozszerzone, po prostu zróbcie taki, ja wam sobie powiem, zróbcie po prostu ogromny spód, który ma tak z trzysta może kratek i wieżę, która ma tak z dwieście kratek ogólnie i z dwieście kratek w górę. Nie, no nie z dwieście, z sto kratek albo z sto pięćdziesiąt kratek w górę. Przydam się. A i ta wyspa ma jak chociaż z dwadzieścia kratek w górę, czy tak z trzydzieści. Może to będzie ciekawie wyglądać, więc dziękuję wszystkim za oglądanie i do widzenia!